Przeproś mnie, nie, to ty mnie przeproś. O co tak naprawdę chodzi z przeprosinami? Czy zdarzyło Ci się, że przeprosiny od drugiej osoby kompletnie Cię nie satysfakcjonowały albo że czułaś, że to przepraszam nic nie znaczyło? A może w głowie pojawiła Ci się myśl, no nie tak to powinno wyglądać. Mamy w głowie scenariusze na to, jak przeprosiny powinny przebiegać w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, odpowiednim tonem głosu. I jeśli ktoś zrobi to inaczej, często uważamy, że jest to nieważne i nie ma to żadnego znaczenia. Dlaczego? Bo jako dzieci byliśmy trenowani do tego, żeby przeprosiny były szybkim rozwiązaniem konfliktu. Przeproś tego chłopca, podaj rękę, ta dziewczynka wcale nie chciała, jest młodsza, wszystko będzie dobrze, no już, pogódźcie się, podajcie sobie ręce, wszystko będzie w porządku. Nie uczono nas, jak rozumieć, dlaczego ktoś został skrzywdzony, zamiatano emocje pod dywan. A co jeśli te przeprosiny mogą wyglądać inaczej i niekoniecznie musi spadać słowo przepraszam? Na przykład, widzę, że cię zraniłam, bardzo mi przykro, teraz dopiero rozumiem, jak to na ciebie wpłynęło. Albo wtedy byłam zła i roztrzęsiona, nie widziałam twoich uczuć, wiem, że to nie było w porządku, nie dałam rady. Dla mnie taki rodzaj przeprosin jest o wiele głębszy niż puste słowo przepraszam. A dla ciebie? Daj znać, co ty o tym myślisz.
Czego Ty potrzebujesz, aby uznać, że te przeprosiny były dla Ciebie znaczące?